Jesteście gotowe naprawdę pokazać, że chcecie to? Nie każda z was, wiadomo, będzie top modelką, ale
Trzyletni międzynarodowy kontrakt z agencją modelek Next o wartości 200 tysięcy dolarów.
Tu jest powiedziane, że to jest kontrakt o wartości 200 tysięcy
Joanna Krupa od piątego roku życia w Ameryce, jedna z najbardziej znanych modelek za oceanem.
Jestem cheerleaderką z Znicza Jarosław.
Zagrzej nas do boju.
Dobrze, mogę zrobić ślimaka.
Chyba nie nadajesz się na modelkę jednak.
I nad tym ślimakiem popracuj.
Wiem, bo się zdenerwowałam.
Zdenerwowany ślimak nigdy nie wychodzi. Jurorzy wybiorą 50 z nich i wyślą na poligon.
Monika jest dziewczyną wyjątkową, jest zjawiskowa.
Jest bardzo cudownie, dlatego też postanowiłem poprosić ją o rękę. I ku mojej radości zgodziła się.
Udowodnij, że masz warunki. Jakie masz warunki, żebyś modelką?
Mam udowodnić, że mam warunki? Nie wiem, przejście?
Ona nie wygra tego programu, ale ona zmieni swoje życie. Weźmy ją.
Ale żeś se naprostowała tych włosów dzisiaj? Żelazko było grane, nie?
Było.
Przecież fajne ma włosy, po co by chciała mieć proste?
No tak, no w ogóle zajebiste.
Nie no, słuchajcie, apetyczne ciało.
Modelka to jest zawód dla mnie, ja się nie wstydzę, nie boję się. Mogłam teraz chyba ściągnąć koszulkę i pokazać wszystkim. Chodziłam na unihokej 5 lat, więc jestem wysportowana ogólnie. Troszeczkę siniaczków <laughs> się zdarzyło.
Możesz oddychać?
Ale ty biegłaś? Ojciec Turek, więc mam polsko-tureckie korzenie. Mieszkam w Polsce z mamą. Nigdy nie poznałam ojca. Więc...
Kiedy byłam małą dziewczynką, marzyłam o wielkiej karierze, żeby wszyscy mnie znali, żebym była rozpoznawalną osobą, żeby poznać duży świat.
Boże, patrz, jak kości jej widać.
Ona jest tak chuda, że ma...
Weź, wygląda, jakby mogła się przewrócić w każdej sekundzie.
Jestem na tak.
No jestem na tak,
Tak czy nie?
Ja jestem na tak, oczywiście.
chociaż jest za chuda.
Dobra, przechodzisz dalej.
No, you can't stop me, I'm gonna be on top.
Tańczysz go-go, tak?
Dla wielu osób zawód tańczenia na rurze wiąże się z czymś takim, bo go nie znają.
Ale Dawid, pół Hollywoodu.
wiesz?
Dobra, who cares, co robi?
Nie, Ale Dokończyć.
Who cares, co robi? Niech opowie teraz o sobie.
Chciałem powiedzieć, że dla wielu ludzi się to kojarzy z czymś zupełnie takim niecnym, nie wiem, ze złymi skojarzeniami.
Ale może tego nie robiła, by nie mogła utrzymywać siostry.
A okazuje Ale ja mówię na fakt, rozumiesz, Joasiu, skup się, co ja mówię.
Umiesz pozować?
Umiem pozować.
Dobrze, To zaczekaj, to zrób tak, że jesteś delfinem, co pływa w oceanie.
Ale wiesz co?
Ale to chyba lotnik wyszedł z tego.
Powiedz nam coś o sobie. Przyjechałaś tutaj co, z chłopakiem, z mamą, z bratem.
Przyjechałam tutaj z moim niewidzialnym przyjacielem Przemkiem.
On tu teraz stoi z tobą?
Nie, on nie chodzi, on tylko stoi.
Gdzie jest Przemek? Pokaż mi. O, Przemek, cześć kochanie. No gdzie, gdzie głowę ma?
Ale on jest niski?
O, stanęłam mu na nogę, o przepraszam.
I zamierzasz tak chodzić na wybiegach?
Tak, z Przemkiem. Przemek będzie chodził za mną.
On będzie
On nie chodzi, on tylko stoi.
Teraz będziesz XXXL orką na pokazach.
Tak, właśnie tak stwierdziłam, bo duże kobiety są fajne, zimą dają ciepło, a latem dają cień, więc...
Masz bardzo nieregularne rysy, dość mocny nos.
Tak, wiem, wiem.
I ząb każdy w innym kolorze.
Jeżeli te zęby będą mi przeszkadzać, to je wyrwę.
Elwira, czy mogę?
Możesz, oczywiście.
To naturalne?
Tak, a jakbyś odpięła te doczepione włosy, zdjęła usta i nie wiem co jeszcze, to jakbyś wyglądała?
To tylko to mam sztuczne.
Dawid?
Ja absolutnie nie, mimo że masz totalnie zgrabne ciało i naprawdę sylwetkę jedną z lepszych, które tu przyszły, to niestety...
Sama sobie zrobiłaś krzywdę, więc albo się zastanów nad jakby współczesnymi jakimiś kanonami piękna, albo dalej się niszcz i chodź po molo.
Nazywam się Magdalena Swat.
Ochotę mam wielką, by zostać modelką. Z pomocą niewielką mamy taty i urody tej.
Wiesz co, naprawdę, myślałam, że jak na początku weszłaś, myślałam, że będziesz mi się podobać, ale naprawdę, Wiesz, nie wiem, nie ma nic takiego specjalnego w tobie.
No, co ty, zwariowałaś?
Just kidding!
Ja mam takie nieodparte wrażenie, że ty masz tak specyficzną, tak dziwną urodę. Tak naprawdę masz w sobie bardzo dużo cech takich męskich, wiesz. I czuję, jakbyś była chłopakiem.
Głos też trochę masz jak mężczyzna. Wiesz co, idź się przebierz w strój i wróć z powrotem, dobra? I wtedy zobaczymy, co tam jest.
No ja wiem, kim ja jestem, więc akurat do faceta mi bardzo daleko.
Dobra.
Coś mi się tu nie zgadza, coś mi tu nie gra. To nie jest program dla ciebie.
Ja nie widzę kobiety w tobie, niestety.
I niestety nie zrobisz kariery w modelingu.
Nazywam się Paulina Pszek, pochodzę z Lubina. Studiuję kosmetologię. Jestem szalona zawodowo bardzo, wygadana oczywiście. Nie wstydzę się swojego ciała, jestem bardzo pewna siebie. W programie, jeżeli się dostanę, to na pewno nie pozwolę sobie dziewczynom wyjść sobie na głowę, bo raczej mam dominujący charakter.
Uważajcie na takie laski jak ja, bo dadzą wam popalić.
Paulina, czy Paris Hilton jest twoim idolem?
Niech mnie ktoś nie porównuje, jak nie zna, do jakiejś Paris Hilton. Ja pracuję od 14 roku życia.
Dobrze, a ja tylko Państwu powiem, że tak naprawdę...
Chyba państwo się nie znają, bo nie jest ważny wygląd, opalenizna.
Jasne włosy, chipsy. Liczy się osobowość, to co ma się w sercu, bo ja jestem bardzo wartościową osobą.
I bardzo dobrze, że masz takie poczucie wartości.
dziękuję.
Dziękuję.
Naprawdę to jest super.
To jest ważne, bardzo ważne.
Powodzenia.
My chcemy zobaczyć dziewczynę, a nie farbę. No poszła już, zostaw i tyle.
To jest dziewczyna i jest zajebista i ma dużo wartości i ma coś w głowie.
Uważam, że też takie dziewczyny jak ja, troszeczkę mające więcej w udach i mające 1,70 m, też znajdują się w pewnych branżach fotomodelingowych.
Ty masz naprawdę 1,70 m, bo jakoś nie wierzę.
Mam 1,69 m.
1,64 m. Co ci powiedzieli?
Ja już jestem niziutka.
Ojej.
Ja ci powiem tak.
A oni to takie znowu orły wysokie.
Ja wiem, że niskie to piękne.
Wczoraj ta sama waga i ten sam wzrost powiedział, że mam 1,68 m.
Możesz mieć 1,64 m.
Co jest we mnie fantastycznego? Myślę, że tylko wzrost chyba. Osobowość spontaniczna, energiczna. Rozrywkowa też w sumie.
Możesz teraz pokazać, że możesz krzyczeć, jesteś bardzo zła.
No.
Przekonaj nas, dlaczego mamy cię wziąć do programu.
Ponieważ myślę, że mam...
I need to win, I need to get to the final casting, why?
Myślę, że jestem wysoka, to też.
Wiesz co, poczekaj, może ci ułatwię. Dam ci te dwa jaja, moje. Zrób z nimi co chcesz, udowodnij, że masz jaja.
Mam z tymi jajkami coś robić?
Przechodzisz dalej.
Dziękuję ślicznie.
Ciesz się!